No to tak, to bij na pewno w tego drugiego.
Dobra, elo, z tej strony Azin.
Nie wyrwie beka i chuj.
Elo, przywitajcie się, kulturka, wszystko. Bo pamiętajcie, że ja jestem kulturalny. Prawda, Krzysiek?
Szanuję za to bardzo.
No i widzicie, warto być kulturalnym. Pamiętajcie, szatanasy najebane przed snem, zaraz sobie idę spać. Jakby ktoś pytał, bo jestem kurwa fejmem takim. No. No i co? No i tak się zasłaniał kurwa Witsowem i się zasłaniał, no. Nawet mu kurwa Witsom nie pomoże, a wczorajszy dzień to problemy techniczne.
Jesteśmy niepokonani.
No, zgadzam się w sumie. Myślę, że nie ma mocnych na nas. I nawet kurwa ten Witsom im chuja pomoże. Ciekawe, ciekawe kto im będzie kolejny pomagał.
No, ciekawy jestem. Zobaczymy, kogo wezmą, no.
No to...
Pewnie Witon, może Witona teraz wezmą do pomocy.
Wątpię, że Witon będzie z nimi, chociaż zobaczy się.
Obojętnie, kto by to nie był.
No ta, i tak wygramy.
Chodźcie na tego człokera, czemu wy tam stoicie?
Nie mam pojęcia.
Idioty.
<clears throat> No cóż, no. Się zasłaniał tym weedem. A wczoraj to kurwa nawet nie liczę tego dnia, bo to były ustawki kurwa, gdzie my byliśmy w 9.
Wczoraj też w sumie żeśmy troszeczkę tak testowali, także no wiesz, niby się bilans liczy przegranych, ale teoretycznie się nie liczy, bo to były testy, a dwa razy chyba nas wbili w 9, no to ja takich ustawek nie liczę, jak wygrywamy.
No to samo, no. Jakby to oni byli w 10, w 9, to szacun.
No, no tak. No ale dobrze wiedzą, że nie mają podjazdu.
No tak. Naprawdę, ten Witson też im chuja pomoże. Jak widać.
No, on tak gadał, że o, Wilson, Wilson. No i co ten Wilson? Wilson, przede wszystkim Wilson ma gorszego łowcę ode mnie.
Zgadzam się, no. Chłop chyba nawet zbroi nie ma złożonej na 100.
Nie.
Więc ja nie wiem. Stój. Chcę zobaczyć twojego.
A jakieś itemy za PLN i tyle.
Jakiś randomowy łowca. Kurwa, gdybyś ty miał łuk otrutny na 110, ja pierdolę, cała bestia margonemska by była. No ale...
Ale z tego co wiem, to Shadow go ma.
Wiem, że go ma.
Także Shadow może sobie zrobić naprawdę szybkiego łowcę.
No ale dobra, no co? Totalna dominacja, jak widać. Wpis do FIDE 1G dla szatanasów, ogólnie 500. I jebać was. Nigdy, kurwy, tego nie odbijecie. Nigdy. Nikt ci, Bartosz, nie pomoże. Nikt. Elo?